A więc dzień dobry, cześć oraz witam. Dzisiaj zagramy sobie w Rogue Company dwa na dwa. Jest ze mną dzisiaj pewna ekipa. W drużynie przeciwnej jest słynny youtuber pod nazwą Ticzerek dwanaście.
A więc dzień dobry wszystkim.
A jego teammateem jest BartiPLGames pod pseudonimem Mafadi cztery cztery pięć.
Siema, siema, kurczę, witam.
A w moim teamie jest Igorski y, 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 Podłoga pod pseudonimem Bambigor.
Dzień dobry.
Będziemy grali dwa na dwa na mapie Fat Story, tryb Demolition. E, także ja myślę, że mogę startować, co wy na to.
Jak najbardziej, zaczynajmy więc.
Dokładnie tak, lecimy.
Lecimy.
To klikam start. I dalej nie wiem, co się dzieje. Jest dołączanko do mecza. Dzień dobry. O nie, bronimy, dobra. E, ja biorę Dimę w takim razie chyba.
Ja Sainta.
Okej, to my ready jesteśmy.
Granatnikujmy i niszczymy.
Na luzie, dobra.
Wybrałeś najgorszą mapę pode mnie, bez kitu.
Fat Story.
Bo ja tego nie znoszę i nie umiem.
Co oni tyle wybierają, jeju.
Nie wiem, jak się... Kowadło pewnie.
Kowadło się ociąga.
A.
Ale kurde, bronimy, to mi się nie podoba bardzo.
Dobrze.
Pewnie Ticzerek nie zatwierdził. <laughs>
Co jest?
Będzie ściana! A co?
Portal.
Co? Czemu dwóch murzynów idzie?
Gdzie my idziemy?
Czemu dwóch murzynów idzie? Co to jest? Czemu dwóch murzynów idzie?
A to my gramy z botem w takim razie.
Nie, gramy bez bota, to oni... Nie mogą być dwie te same postacie, o, sami jesteśmy.
Elo. Ja nic nie kupuję na razie.
Elo. Ja też nic nie kupuję. Kurde, szkoda, że my bronimy na starcie.
Lecę. No, bez sensu.
A, ja, a nie, my plantujemy, bo ja mam bombę.
Rozdzielamy się ci razem. Nie, jak ja mam bombę. E, e, dobra.
Ja mam bombę.
Dobra, gdzie, gdzie lecimy? Bo ja nie umiem grać w to.
Dawaj na B może. Albo na A, na A, na A.
Dobra, ja nie wiem, ja nie, ja nie znoszę tej mapy, to jest największe ścierwo tej gry. Nawet Włochy są lepsze już.
Dobra, dobra. Żadne Włochy. Czekaj. Pokampimy chwilę. Oni mogą tam kampić przy tym tym, wiesz, którym, tym takim, co się wychyla.
A, wiem, wiem. Patrzę i nie widzę.
Jest, jest, jest.
Widzę, jest, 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 jest. Dobra, niech myślą, że na B poszliśmy.
To Bartuśka mef medykiem gra, mefedykiem, nie?
Tak, tak.
To on tam był właśnie.
Pilnuję pleców.
Ja patrzę, czy nie idzie. <laughs> To, to chyba kampi.
Ja, ja pilnuję pleców.
Mogę też granatnik mi spuścić, ale wtedy o nas będą wiedzieć.
No nie, nie, nie muszę, ja pilnuję pleców.
Musimy coś zrobić, wiesz jak jest.
No właśnie wiem, że trzeba ruszyć dupsko.
No, mamy minutę.
Nie wiem, jak to rozegrać.
Mogłem smoka kupić. Ej, cień widziałem jakiś.
A. Nie, to gołąb jakiś leci. Wychodzimy?
No chyba musimy.
forty-five seconds remaining.
No, na pewno musimy.
Dobra, wychodzę. Dobra, nie ma ich tu chyba.
Poszli może na B. Plantuj może.
No dobra.
thirty seconds left.
Ej, ci jestem.
Patrz, nie idzie.
Mhm.
We've armed the bomb.
S.
Defend it.
Ja pilnuję tej strony.
Dobra, mamy to.
Ja pleców tu pilnuję.
Ja powiedzmy, że tutaj pilnuję.
Przygotuj.
A, jest tu, kurde!
Idę.
Dobra, granatnik mu tam rzucam.
Zero ma, zero ma Ticzerek.
Bartuśka też zero, dobra, leży.
Leży! S. Podwie podwijamy?
Podnosi go. Podnosi go, podnosi go. <laughs>
No nie! Przepraszam, a nie, żyją obaj. Bomba wybuchnie.
Ja nie wiem, czy wybuchnie.
Wytrzymaj, wytrzymaj, to wybuchnie. Nie daj się zabić. Uciekaj.
Nie no, zdążę zdefować, zdąży.
Wybuchnie. Wybuchnie, nie wybuchnie, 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 wybuchnie.
Zdąży, bo teraz już zapauzowane jest defowanie chyba.
Nie. Nie. Wybuchła.
The enemies have disarmed the bomb.
Nie.
Czemu nie wybuchła?
Mission failed.
Nie wiem. Ale zesrałeś się tam.
Wiem, bo chciałem dobić. Bez sensu.
A tu jakieś ścianę Fortnite postawili.
Dobra, biorę teraz Marka cztery.
Ech, kałacha kupuję.
Czym jakiś Iron Man.
Nejda kupię. Weź tego może smoka.
Wziąłem właśnie, wziąłem. Ja mam bombę.
No. Zesraliśmy się.
Lepiej, żebym ja plantował, bo ty masz ten granatnik, nie?
Mm. Jeszcze raz na A?
Ta, a jest najlepsze wyjście. Tylko teraz ty pilnuj pleców, bo ja mam lunetę, nie?
Ale ten karabin, ja tym nie umiem strzelać w ogóle. Bo tu ma strasznie jakiś rozesrany rozrzut.
Ale ja idę na lewo.
No ja patrzę plecy. Ktoś strzelają, czemu oni strzelali?
Mm. Nie widzę ich. W sensie, wiesz, wdupimy się tak czy tak smokiem. Może na B poszli.
Hmm. Smoke to będzie w ostateczności. Jak my tu przykampimy.
Nie ma ich. Nie ma ich na razie, nikogo nie widziałem. Żadnego ruchu. Ej.
Ja patrzę te plecy.
Dobra. Ja patrzę tam.
Ej, mega czysto.
Ja nie wiem.
Czyli, nie, to typ czy nie? Nie, to ciężarówka. To jest totalnie żadnego ruchu, ale mogą kampić.
Nie no, muszę czekać na nas. Aż my coś zrobimy.
No ale mamy znowu mało czasu.
forty-five seconds left.
Plantujemy?
Dobra. No, musimy. Dawaj. To ja smokuję. Smokuję to A.
Teraz?
No dawaj.
thirty seconds left.
A, są tu!
Bomb's active. Don't let them disarm it.
Dobra, S, S, S.
Ginę, dziesięć H P mam. No i z dwóch stron nie wzięli, ale lipa.
Aj, gówno. Nie wziął ten grubas. Dobra, jak coś, to wytłumaczenie mamy, że na klawiaturze gra.
Bomb defused. Fight harder next time.
No właśnie, tyle. Może trzeba też się rozdzielić. To może jest taktyka.
Kto ma bombę? Daj mi bombę. Mam pomysł.
Czekaj, ulepszam broń.
Mam, mam
Masz.
Bomb's down.
totalnie dobry pomysł.
Don't leave it behind.
dwieście I Q?
Ja wziąłem?
Nie, rzuciłem ci no.
Tak. Wiesz co robimy?
Co, wpierdzielamy się na pełnej?
Nie. Ty idziesz A i robisz zadymę, a ja idę B i plantuję.
Aha, że... aha. A skąd wiesz, że nie pójdę teraz? No nie wiem.
Dobra, to chodź najpierw na A razem, chodź najpierw A razem. To będzie lepsze na początek. Kurde.
A bo wiesz co? Ty patrz, a ja pójdę tutaj. Bo tu jest takie okienko.
Jak najbardziej. No na razie nie widzę nikogo.
Też nie widzę.
Mogą kampić.
Tak stójmy teraz. E, u mnie czysto.
A u mnie też, jest za czysto. Bym powiedział. No, musimy to jakoś zrobić.
Chodź może do mnie. Na B. Czekaj. Albo nie, czekaj, zostań tam chwilę jeszcze. Ja na kucaka pójdę.
Oni są chyba u ciebie. Ja idę do ciebie już.
Nie ma u mnie nikogo.
U mnie też właśnie i to jest problem.
Bo zaraz plantować trzeba.
T minus forty-five.
Podejdźmy do B.
Cii.
Podejdźmy B.
Biegł ktoś chyba. Mi się przesłyszało, nie wiem.
Ja patrzę, czy ktoś biegnie. Czy... Nie.
thirty seconds remaining.
Ej, bo dawaj, bo trzeba zaraz pójść tam.
Smoke.
Pusty bombsite. Nie, nie smokuj! Tu gdzie ja zaplantuj.
Bomb's armed. See it through.
Idę pilnować pleców.
No patrz.
Mam ciężko to patrzeć, bo nie mam... Idę do ciebie.
Jest u mnie chyba. Jest u mnie, z dwóch stron mnie robią. No kurwa, jeden H P ma.
All targets eliminated.
Dobra, nice.
Great work.
Dobra, git.
Ale Bambigor.
Kurde, jeden H P mu zostaje, ale się zasrałem. Mówię, nie lubię tej broni.
Dobra, teraz od razu sobie kupuję plus, plus, plus dwadzieścia pięć H P.
Ja sobie broń na razie ulepszam.
Ja teraz będę dopiero zaczynał ulepszać broń.
Dobra, jest, jest ten jeden, jest ten jeden honorowy.
No, ja mam bombę, więc jest... Dobra, nie wiem. Kurde, jest gównianie. Lepiej bronić niż splantować według mnie.
No, tak mi się wydaje. Idziemy na B? Jeszcze raz?
No, dawaj B. No, full B.
O, widzę, że oni też lecą B.
Lecą dwóch... Nie, oni lecą dwa różne... Będzie plecy jeden robił.
Się rozdzielają chyba. Ja myślę, by teraz się na pewno wpierdzielić.
Mhm. Jedna runda na pełnej, myślę, że git. Tak totalnie na pełnej. Dawaj. No to ja plantuję.
Mhm.
I've got the objective.
Ja idę w tę samą pozycję.
Bomb's active. Don't let them disarm it.
Mhm.
Bo ich słychać jak biegną.
Będzie plecy robił raczej. Kurde.
Mów jak widzisz, ja wtedy granatnik odpalę.
Tylko ja mam z dwóch stron, mam mega ciężko patrzeć. Biegnie.
Co oni tak się walają? Gdzie?
U mnie. Leży. Drugi tu jest. Plantuję, odplantowuję! Dobrze, jednak nie. Wybuchnie, wybuchnie, S.
No, aha.
Wybuchnie. Nie zdąży.
Nie. Nie, bo to się spauzowało już.
No czemu ona... Ale to jest bez sensu, że ona się pauzuje.
Bomb defused.
No ona by wybuchła normalnie.
Ej, to jest totalnie...
Next time.
Ale to jest totalnie bez sensu, że ona się pauzuje. To nie ma żadnego sensu. Ja nie rozumiem tej gry.
Mm. Bez kitu.
Bez kitu, co to za gówno?
Gówniana ta broń.
Czemu to się pauzuje? Przecież to już by... W C S-ie to już by wybuchło.
No tak. Ale my gramy w jakieś gówno od Epic Games. Już wiesz, już sama, sama firma mówi Epic Games, to już czego możesz się spodziewać po takiej grze.
A, ty... Dobra. Ty masz bombę, dobra. Gdzie? Dawaj, A.
Eee, no. Idziemy. Oni to mają nieciekawe okienko na tym, a także przez środek myślę tędy, o czekaj.
Patrz plecy, ja będę patrzył tutaj.
Tylko ja nie wiem, jak tu się plecy patrzeć. Bo tu jakby ktoś wszedł, to mnie widzi, nie? Więc ciężko mam patrzeć. Bo tu... To mi mówię, jakby ktoś wszedł. Czy plecy.
Mhm.
A wiem, mogę tu iść, bo tam raczej nie wejdzie, tylko tu wejdzie. Raczej. Znowu kampią pewnie i przyjdą potem dopiero. Ja myślę, że, że nie ma co, może...
Tak, no nie mamy szans tam nawet.
Chodźmy może już B, co?
B, okej. Ej, co? <laughs> Ej, what the fuck, weź... Postać mi się zbagowała.
Czy jednak A?
Tylko patrzę tutaj okolicznościowo.
forty-five seconds remaining.
Czekaj, dawaj tak o. Patrz plecy jak coś.
Hmm? Idę na plecy.
E, tu jest ten od... tu jest bardzo odkryty ten bombsite.
thirty seconds remaining.
Mam smoka i trzydzieści sekund mamy.
Hmm.
Mogę ci zasmokować tam. Dawaj.
We've armed the bomb.
Dobra.
Defend it.
Jak tu teraz się skitrać?
No właśnie nie mam pojęcia, Zielu. Ja idę tu.
Idzie, idzie, idzie! Kurde, mi z klikiem rzuciłem granata.
Mam... Widzę Bartuśkę.
Będę z dwóch stron zaraz robić.
Jeden... Bartuśka ma zero.
Do stu trzydzieści ciperek po kewie. A on tam ścianę postawił.
Dobra, bomba, na bombę. Idę na plecy.
Aha, no to fajnie. Ja myślałem, że się mogę tu za czymś schować. On defuzuje, de defuzuje już. Aha.
Bez szans. Ja dupy, jaka ta gra jest roztokotana.
Bomb defused. Fight harder next time.
Nie wiem.
Ostatnia runda.
Tak?
No, na zmianę teamów ostatnia.
Aha. Ta broń jest do dupy. Już zmieniam postać po tej gierce.
Daj mi bombę.
Masz.
The bomb has been dropped.
I've got the objective.
Oh, Chryste pan. Mam dwa smoki chyba. A nie, jeszcze jednego muszę mieć.
Kurde, ale suchara zajebałem. Myślałem, że to można się schować za jakąś skrzynkę, a tam nic nie było.
Dobra, ja bym się chyba teraz wdupił na betak od razu. Bez roboty żadnej.
Okej.
Bo dobrze nam to wtedy wyszło, tylko zabrakło chwili czasu. Pięciu sekund nam zabrakło.
Nie wiem, ta, ta, ta broń jest gówniana. Bardzo jej nie lubię.
Ja nie smokuję na razie, stawiam. Daj bomba.
Jest tu.
Leży.
All targets
Bartućka.
Leży.
eliminated.
Okej. Weź zaplantuj
Great work.
Ale dostał, ale dostał dzwony, nie?
jeszcze.
Już. Nie mogę.
E, zamiana chyba, no właśnie.
Switching sides.
Dobra, ja bym chyba wziął teraz inną postać, wiesz?
We're on the defense now.
Tak?
No, bo tym Saintem weź sobie tego Sainta, ja wezmę Dimę teraz.
Sainta brać na pewno?
No, bo ja nie, ja z tym, z tą lunetą dużo tracę, bo ja wolę grać na tą szybką.
To ja wezmę Sainta teraz.
Na tej lunety. No, odwrót zagrajmy. Może to nam coś da.
Nie wiem, czy to coś da. Ten Saint ma tak zesrany pistolet.
Nie no, może. W sensie, no jak chcesz ty, nie? Ale masz na nim trzeci level, nie?
Już wybrałem i tak.
Hey, let's try not to get shot while being badass, you know?
Dobra, tu nie biorę nic na początku.
No, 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 no.
Klasycznie, tylko... Ee, wezmę sobie tylko więcej amunicji od razu za cztery K.
Co?
Git to.
A.
No, ty nie masz tego. Pra, pa, pa, pa. Dobra, bronimy teraz, to się chyba rozdzielamy, nie?
Eee, no można.
Don't let your enemies plant the
Ja idę
Czy, czy...
bomb.
A.
Jak chcesz, to tam wiesz na, za czym się skampi. Jak coś to wołaj.
Dobra. Czuję, że będą A, totalnie. Szli. Pewnie się zesram i zginę, ale... To, to. U mnie na razie czysto póki co. Nikogo nie widzę i nic. U ciebie jak?
Eee, cicho.
U mnie jest za cicho.
Może czekają. To ja może pójdę do ciebie, tak słaby pomysł trochę rozdzielonemu.
Tak, no tak jak... A to dawaj do mnie.
Biegnę.
Skoro bomba i tak się pauzuje na plancie, to bez znaczenia.
Patrz, wiesz tam za, za okno te, a ja będę patrzył tu po lewo. No właśnie tu gdzie patrzysz.
Pilnuj mi tej lewej.
Będę patrzył tu i tutaj gdzie zaznaczyłeś.
Ja patrzę tam. Coś, <coughs> coś czuję, że leci plant na B.
Hmm.
Chociaż skoro w sumie jakby, na, jakby nas tu nie wiedzieli, że my tu jesteśmy, to może tutaj podbiegną.
Enemies have armed the bomb.
Dobra, na B.
Disarm it.
Z dwóch stron?
Nie widzę ich. Jesteśmy w lekkiej dupie, bo ich nie ma.
Widzę.
W ogóle.
Bomb spotted.
E, dostał minus pięćdziesiąt chyba. Weź użyj tego granatnika zaraz.
Zero ma.
Granatnika masz przecież.
Nie dostał. Dostał lekko.
Bo on tu jest.
Ej, czemu on ma już sto H P?
Ej, bo ja defuzuję. Dasz radę?
Dobra, defuzuj. Trzymał. Idzie do ciebie.
On the objective.
Mam nadzieję, że to nie wybuchnie.
Bomba są... Nie.
Bomb neutralized.
Dobra, jest.
Well done, rogues.
Dobrze! Uh! Wracamy do gry!
Nie no, jeszcze nie ma comebacka.
No. Ale już powoli.
Dobra, w końcu se broń kupię.
Mówiłem, że lep... Mówiłem, że lepiej bronić, no.
Save the day, get paid, right?
Dobra, biorę z lunetą.
Bronienie to jest coś jednak takiego...
Nie wiem, czy ja teraz poradzę se z tą lunetą.
No właśnie też nie wiem, ale ja wolę bez lunety. To będzie lepszy pomysł raczej dla mnie. Ja jestem nie lunetowiec. Dobra, e...
Jeszcze raz, a może.
No trzymajmy A ciągle, bo damy sobie radę pójść na B. Ja idę na...
Bo wtedy B to wiadomo, że tam będę.
No. Ja idę na to gówno u góry.
Ja tutaj się skampię u boku.
U boku.
Ja się tu... Kurde, denerwuje mnie trochę ta luneta. Ograniczone widzenie mam.
Dobra, ja patrzę, czy nie ma nikogo. Jest, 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 jest Anvil, jest Anvil.
Tak?
Leży!
Okej.
Dobity!
Weź granatnika użyj.
Staram się.
Bo on ma bombę.
Nie dostał. Dobra, musimy przejść.
Three remaining.
Dobra, leży.
Well done.
Dobrze, comeback. cztery cztery. Ciężko jest plantować bombę. Mega.
No. Jak my teraz wyrównaliśmy.
No, to jest... Kurde, zacięty mecz, ale będziesz miał gościu film.
Now that's fine.
Bez kitu. cztery cztery.
<laughs>
Na jakiegoś P Z-a. B Z-dzik. Grr.
Kurczę, pieczone, normalnie. Tym teamom mi lepiej idzie, to jest w ogóle... Wiesz, jaki oni błąd popełnili na tym A?
No bo się wdupili na pewnej pewnie.
Że... Nie, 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 wiesz czemu? Bo oni tam nie poszli tym korytarzem z lewej strony, bo wtedy widzieli...
A, tylko gówno.
Poszli główną, bo jakby poszli lewą, to by widzieli, jak ja wskakuję na to gówno u góry.
Mhm, to ja znowu patrzę tu.
Ja się przykucę. Także to jest S.
Jak coś tu mów.
O, mówię, mówię. cztery, cztery, to jest...
To już są emocje.
Pewnie B poszli. No to już są emocje. Pewnie B. Jestem pewien, że poszli B. Jestem tak pewien.
No, by raczej nie zrobili tego samego.
W ogóle wiesz, że z tym granatnikiem tutaj za tej ściany jest mega ciężko? Bo on ci ten, jakby nie masz celowania pod, na tej ścianie. Jak nawet jak...
No wiem, czekaj, bo ja patrzę teraz tak bardziej na B niż tutaj za ciebie.
Czekaj, czy on tam jest? Czy mi się wydaje?
Nie.
Jak coś nie patrzę tutaj.
Move here.
Na razie, więc się orientuj.
Dobra, dobra.
Ej, jest, jest, jest medyk, medyk idzie do mnie. Mój, e, jest, i, idą we dwóch, we dwóch, we dwóch. Weź granatnik zaraz sprzedaj tutaj.
Dobra. Mów gdzie. Tylko.
Leży, tu jest e, Ticzerek na blisko.
No i puściłem mi tam. Dostał sześćdziesiąt siedem.
Dobra, leży.
All targets eliminated.
Dobrze! Ulala! Ale perfekcyjnie grałem.
Aj karamba!
Alala! Dwie rundy do wygrania. Essa.
Dobra. Jesz, jeszcze jest do ugrania.
Dobra, mam broń. To jest, to jest, nie, to nie jest do ugrania, tylko to jest ugrane.
Save the day, get paid, right?
Mam broń jeszcze na fulla ulepszoną, to już w ogóle.
Ja też już mam na full ulepszono.
Jo.
Huhu.
Lecimy!
Kurde, mogłem smoka kupić. O Jezu, dobra, w następnej rundzie kupię.
Ale masz krzywy ryj.
Dobra, ty masz jakąś czaszkę metalową.
Dobra, to samo, to samo. Trzymamy się, bo to jest...
Ej, bo oni w ogóle na ten, skradają się na kucaka, nie? Te...
Idą B, idą B oboje, widzę. Dawaj.
To czekaj, to ja się skampię za tym.
Kurde.
Move here.
Ja idę tu, ja idę tu, bo będę miał na nich widok mniej więcej. Jakby podchodzili.
Mógł jeszcze wyskoczyć tędy przez płot, ale raczej tędy nie przejdą.
Move here.
To mów mi, bo ja tam jestem na widoku.
Jest, jest, jest grubas! Dobra, już nie ma grubasa.
Bomb spotted.
Got one.
Grubas miał bombę.
Dobra. To idziemy jej pilnować.
Jest bar- bajtecek. Czekaj, nie wbije się tam na pełnej.
Dobra, jest.
Ale musi po bombę się wrócić.
No i git. Niech się wraca. Dostał głowę, dostał głowę, dostał głowę, jest twój.
All enemies have been eliminated.
Dobra, jest.
This is what I do.
Wow!
Dobra, jeszcze jedna runda. <laughs> Co się dzieje?
Jezus, co my robimy? Co my robimy?
Co się dzieje z jego ciałem?
Co my robimy?
Match point.
S!
Let's get it.
Jeszcze mam dwanaście tysięcy.
Now that's
Ja mam dziesięć, ja se smoka kupię. I co tam jeszcze?
Ja sobie kupię coś za dyszkę.
I to. W sumie pistolet ulepszę jeszcze. Skoro to jest ostatni dla nas.
Dobra, lecimy. Huh. Cóż za comeback z cztery jeden.
No, bez gitu.
Dobra. Co robimy? Lecą e, różnie, lecą różnie.
E, no a, tak jak ostatnio.
Ja idę, ja idę, dawaj A. No dawaj to, co pierwszorzędnie robili.
Trady- tradycyjna zagrywka. Mogę smoka rzucić, ale nie wiem, czy się opłaca.
Nie, nie, nie rzucaj. Chociaż, nie, bo będą już wiedzieli, że jesteśmy, nie? Dobra, jestem A, gotowy. Pilnuj mi tej, tej.
No, patrzę tutaj teraz.
go here.
Dobra.
Move here.
Pewnie B pójdą, żeby ten, na bezpieczeństwo. Albo, a nie wiem, dobra, lecimy.
Się zawracam teraz, zobaczyć, czy z tyłu nie idą. Nie idą.
Mhm. Zawraca się raz na jakiś czas.
Tu śmieszne dźwięki są.
Ja patrzę przód, nie widzę nic. Czuję, że B. Coś czuję, że są B. Ale damy radę się wbić w nich. Raczej. Jeszcze z moim granatnikiem, no to tym bardziej.
Smoke.
A...
A kupiłeś granaty takie do, od ręki?
Nie, nie, nie. Mam tylko ten swój.
Hmm, no dobra.
Dobra, no są B na sto procent. Myślę, że możemy iść na B już chyba.
Tak? Nie wiem, czy tędy nie wyjdą.
Czekaj, jeszcze pięć sekund jeszcze, trzy, dziesięć sekund jeszcze.
Może oni są gdzieś skampieni na kucaku.
Te ptaki są mylące, kurczę. Nie, dobra, to jest B.
Nie no, będą na B.
B, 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 chodź. Chodź tu.
Czekaj na kucka, bo oni cię jeszcze usłyszą.
Enemies planted the bomb.
No.
Stop them.
Ja idę od tej strony jak coś.
A nie widzę ich. Tam, nie widzę ich na B. To szybko. Dobra. Widzę.
Utility out.
E, smołka rzuciłem.
Obu widzę. Trzeba iść już tam powoli.
Ja jestem na B już. Gdzie ty ich widzisz?
Bomba zaraz buchnie.
Bomb spotted.
Defuj. E!
Zabij!
Defuj, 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 ja będę trzymał.
Jest!
Bomb neutralized.
Jest! Jest! Mamy to!
Dobra, git.
<laughs> Essa! Chodź na czat gry.
Mamy to. <laughs> What the fuck? Co to było?
Jaki comeback!
Wyssało go.
Chodź na czat gry.
Dobra, G G, ale ich nie będzie słychać teraz.
Jebać tę grę.
<laughs>
<laughs>
No, e, no, e, wy to...
Ale co,
Bambigorsko-bambusowski duo.
Żaden Bambigor tam.
zesraliście się?
<laughs>
Dobra, easy ta gierka była.
Wy to napierdzielacie przez całe życie, tak?
No łatwo z wami.
A ja to gram od, dopiero od wczoraj.
Co?
Tak, przez całe życie w to gracie.
Nie.
Nie, ale przyznajcie, że gorzej plantować niż kurde broń, niż ten bronić.
Dobra. No, gorzej
Tak, tak, to jest prawda.
No bo, no bo gorzej no. To jest tak słabe atakowanie.
No bo gorzej, no.
No.
W ogóle jakim wy to macie mnie na dwa hity?
Na, na atakowaniu przewaliliśmy od razu ile rund.
No, my nam się udało dwie ugrać niby.
No defowanie mieliśmy taktykę. Na defowaniu fajna taktyka była. Teraz to już.
Kurde, ale... Taki comeback, Jezu Chryste.
Z tego miejsca jeszcze chciałbym się pożegnać z wami. Zapomniałem tam dograć e, pożegnania. E, otóż niestety się śpieszyło nam bardzo i nie zdążyliśmy. Także e, to była pierwsza bitwa. Takie bitwy jeszcze będą dwie. Radzę wypatrywać na kanale, niebawem się pojawią. Zapewne niebawem, niedługo po tej, o co teraz oglądacie. Także ja jeszcze chciałem podziękować za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i zimno. Cześć i możecie też wpadać na kanały moich ziomów. Elu.